Witam Was, moi drodzy widzowie. Dziś zapraszam na typowo vlogowy odcineczek, ponieważ wybieramy się z Olą i naszymi przyjaciółmi w podróż. Ale nie zdradzę Wam jeszcze gdzie. Jedyne co mogę powiedzieć, to że jest to w miejscu, gdzie jest jedno z najbardziej niebezpiecznych lotnisk na świecie. Możecie zgadywać, ale równie dobrze możecie poczekać do samego końca i pewnie do końca vloga się okaże, gdzie w końcu polecieliśmy. Także my mamy spory burdel, bo właśnie się pakujemy i dzisiaj wyjeżdżamy. Jedziemy pierwsze do Warszawy przenocować u rodziców Oli, bo wylot jest po prostu z Warszawy dosyć wcześnie rano, więc nie chcieliśmy przez noc gdzieś tam się pakować i wybierać, więc sobie przenocujemy na spokojnie i rano jedziemy na lotnisko. Powiem wam szczerze, że chyba bardzo dobrze, że jedziemy, <laughs> bo wiosna w Polsce jest po prostu ekstremalnie zarąbista. Rewelka. Oj, wspaniale. Kurde, nasypało mi do domu. Tak, trzeba ćwiczyć. Tylko co z nadbagażem? Nie no, żartuję sobie. To jest najlepsze rozwiązanie na wszelkiego rodzaju wyjazdy, ponieważ guma oporowa jest w stanie zastąpić ci wszystko. Dosłownie wszystko. Każdą część ciała można na niej ćwiczyć. Także nie trzeba zabierać ze sobą sprzętu do ćwiczeń, który waży, tylko guma, która absolutnie nie zajmuje miejsca, się zmieści dosłownie wszędzie. Proszę bardzo. Ej, słuchajcie, wiecie, że jedziemy i zobaczcie, to jest chamstwo po prostu.
Szampon, mydło.
Wbijają nam goście, wiedzą, że wylatujemy i po prostu sobie wbili.
Masz jeszcze cały dzień do wyjazdu. Będziesz siedział tak długo, aż my wrócimy do domu.
Nie, tak naprawdę to ta pani i ta pani jadą z nami. Także
A ja?
A ja?
ciebie zostawię. <laughs> Także nie jedziemy sami.
Nie, to wy jedziecie z nami.
<laughs> Teraz to kto z kim jedzie. Zapakowaliśmy się do samochodu na centymetr kwadratowy dosłownie. Udało się. No zresztą zaraz wam pokażę, jak to wygląda.
To co, jedziemy moim, mówisz?
<laughs> Tak jest. No dopchane, na maksa. Dopchane jeszcze z 4 plecaki.
Tam jeszcze wasze owoce.
Aha.
I tu jeszcze śmieci, ale to dam śmieci pod Amelcie. Siema.
Po Damelcie to chyba... Ania, po Damelcie to jakiś duży plecak, jeżeli tam jest miejsce.
Tak?
Ej, Ania, gdzie jest klucz auta?
Nie widać, że się uśmiechasz z daleka.
Teraz widać?
Tak.
Kurde, takie małe auta kupujecie.
Zapakowaliśmy się jak do malucha za starych czasów. <laughs>
No bez kitu.
Wychodzi na to, że im większe auto, tym gorzej. Ja do Opla mojego kombika zapakowałem więcej rzeczy, mi się wydaje kiedyś.
Pamiętaj o hacioku.
Wózek i 4 torby.
Pasztet? Pasztet?
Jaki pasztet?
Pasztet? <laughs>
Co byś zjadł?
Bartek sam do siebie gada, to jest coś dziwnego.
Dobrze, moi drodzy, jesteśmy właśnie u Oli, czy właściwie w rodzinnym domu Oli koło Warszawy. Także nocujemy sobie tutaj, żeby na spokojnie jutro rano pojechać na lotnisko i w drogę.
Jak ona się nazywa? Nutka. Nutka?
Ej, to jest ten.
Rodzice Oli.
Thermomix.
No, nikt więcej.
Thermomix to kiedy?
Jesteśmy już na lotnisku, teraz 2,5 godzinki sobie poczekamy na odprawę. Nic. Nic. No i weź jedź takimi gdziekolwiek.
He, he. Czekaj, poprawię ci fryzurkę, okej? Bo ci się cała rozwaliła.
Siemaneczko i jesteśmy już na miejscu. Ta moja żona myje naczynia. Tutaj zrobiliśmy sobie już w międzyczasie zakupy. Trochę owocków. Powiem wam, że mamy mega, mega fajne miejsce. A hitem tutaj jest bus, w którym się śpi. Wstawiony po prostu do salonu. W środku jest łóżko. I tak klimatycznie po prostu można sobie tutaj spać. Normalnie. Full wypas. Można pojechać gdzieś. To jest drugie łóżko. Także bardzo tutaj przestronnie, ładnie. Chociaż najładniejsza i tak tutaj jest Aleksandra.
Dziękuję.
Proszę bardzo, mówię tylko prawdę. Oj, mamy fajną lodówkę ze Smega. Ekstra jest. Mamy basenik. Takiego gościa tam też, od basenu. Czyści co jakiś czas.
Mowy.
<laughs> Okolica ogólnie bardzo ładna. Bardzo wysoko jesteśmy ogólnie w górach. No bo Madera, bo jesteśmy na Maderze, bo nie mówiłem jeszcze. Jest bardzo ogólnie górzysta i tutaj się serpentynami wyjeżdża. Więc do plaży mamy kilka kilometrów, ale to w niczym nie przeszkadza. Wynajęliśmy sobie taką furę, więc będziemy zwiedzać Maderę. Pojedziemy w kilka najciekawszych miejsc. Także moi drodzy, mam nadzieję, że spędzicie razem z nami miło ten czas i zakosztujecie chociaż troszeczkę tego słońca, które będziemy wam po prostu wysyłać jak najczęściej się da. Posprzątane? Czy już kończysz robotę?
Nie zostawiłem ci tam jeszcze siatkę. Wybieraj.
<laughs>
Liście.
She said, boy, you don't have the things it takes to live your life inside life. Boy, you don't have the things it takes to live your life inside life. Boy, you don't have the things it takes to live your life inside the light.
Inside the light, inside the light.
Kończymy dzisiejszy dzień. Jesteśmy już zmęczeni lotami. Lot na Maderę trwa 5,5 godziny. Tak jak powiedziałem na początku, to jest jedno z najniebezpieczniejszych lotnisk na świecie. Prawda, Amelka, jak Ci się podobało lądowanie?
Fajnie.
Jaka część lotu Ci się najbardziej podobała? Lądowanie, czy lecenie, czy startowanie?
Postartowanie.
Dlaczego?
Bo było szybko.
Bardzo szybko, nie? Wgniotło w fotel?
Co?
Wgniotło Cię w fotel?
Nie.
Nie? To nie było tak szybko chyba.
Pa!
Wygląda to niebezpiecznie.
Patrzcie, jak tu zleciało.
W ogóle środek drogi i taka wyrwa z góry.
Masakra.
Oh no.
Patrzcie z cielaczkiem, jaka meta w ogóle.
O, jakie jesteście piękne.
A co to jest?
O Jezu, patrzcie.
Słodki cielaczek.
Malutki babyk.
Patrzą. Co wy krowy nie widzieliście?
Ej, no to mi się podoba, bo tam Bartek z Anią chodzą i pocą te krowy, a te dwie tak leżą i mówią: ty kurwa ode mnie chcesz.
Jesteście mega spokojne, nie?
Słuchajcie, dzisiaj będzie temat, który poruszyłem w sumie w poście na swoim Instagramie. Mianowicie tego, jaką mamy wizję samych siebie z przyszłości. A to jest bardzo ważne z jednego prostego powodu, dlatego że to, w jaki sposób się widzimy, jeżeli chodzi o przyszłość, to bardzo mocno weryfikuje to, co kreujemy w tej przyszłości. I teraz warto by się było właśnie zastanowić, jaką macie wizję samych siebie, swojego życia, swojego otoczenia za kilka lub kilkanaście lat. Na przykład za 5 lat. Jak widzicie siebie, swoje otoczenie, w którym miejscu jesteście, czy wszystko u Was jest ok, czy raczej patrzycie z perspektywy takiej dramatycznej, że będzie źle, że coś się Wam nie uda, że nie wiem, dążycie w tym kierunku, którego nie chcecie. Albo za 10 lat. Gdzie będziecie za 10 lat? W jakiej będziecie sytuacji materialnej? Jak będzie wyglądała wasza rodzina? Jak będzie wyglądało wasze zdrowie? Jak będzie w ogóle wyglądało wasze życie? To jest taka rzecz, którą warto by było przemyśleć, żeby wiedzieć, w jakim kierunku my dajemy tą energię. To jest tak zwany taki GPS. Według tego GPS-a możemy ocenić to, w jakim kierunku dążymy, bo bardzo często się zastanawiacie, jak prawo przyciągania w waszym przypadku działa i czy wszystko robicie dobrze. I teraz właśnie to jest taki prosty mechanizm, prosty przykład, na podstawie którego wy możecie ocenić, czy idziecie właśnie w dobrym kierunku. Jeżeli wyobraźcie sobie teraz, tak na szybko, jak byście się widzieli za 10 lat, te pierwsze myśli, które wam przychodzą, te pierwsze, nie wymyślajcie sobie, co byście sobie marzyli, co byście chcieli, tylko te pierwsze myśli, które wam przychodzą, jak siebie widzicie za 10 lat. Wszystko, co jest w waszym życiu, jak to widzicie.
I to Wam da odpowiedź, w jakim kierunku Wy zmierzacie cały czas. Czy Wasza taka ogólna, wewnętrzna, taka podświadoma kreacja rzeczywistości jest na dobrym torze, czy idziecie w dobrym kierunku, czy raczej widzicie to wszystko, że tak powiem, w czarnych barwach, bo to oznaczałoby, że mimo że się staracie właśnie kreować rzeczy pozytywne, to będzie Wam to kiepsko wychodziło, ponieważ Wasza podświadomość będzie kreowała coś innego. I ta prosta sytuacja da Wam rozeznanie, w którym miejscu jesteście i do którego miejsca dążycie. I teraz musicie zwrócić uwagę, jeżeli jest wszystko ok i te pierwsze myśli są dla Was pozytywne i uważacie, że idziecie w dobrym kierunku, no to wszystko ok, to po prostu trzymajcie się tego i stosujcie coraz więcej tych technik, które poznacie w międzyczasie, jeżeli chodzi o prawo przyciągania. No i w tym momencie możecie bardziej precyzyjnie osiągać swoje cele. Jeżeli natomiast okaże się, że Wasze pierwsze myśli odnośnie przyszłości właśnie nie są pozytywne, czyli raczej widzicie to wszystko w takich ciemnych barwach, no to tutaj się Wam powinna zaświecić taka lampka i w tym momencie możecie sobie właśnie uświadomić, że coś jednak gdzieś robicie nie do końca tak jak należy, że Wasza podświadomość nie kreuje tego, co Wy chcecie, tylko wręcz przeciwnie, czyli gdzieś wewnętrznie po prostu macie dużo strachu, dużo obaw odnośnie tego, co się w życiu wydarzy. Być może to też jest spowodowane tym, co się po prostu kiedyś wydarzyło i ma na to wpływ do dnia dzisiejszego. Natomiast to też warto by było przepracować, czyli uświadomić sobie, dlaczego tak jest, jakie zdarzenia, czy jakie sytuacje przyczyniły się do tego, że właśnie w ten sposób myślicie o swojej przyszłości, bo to będzie konieczne do tego, żeby zweryfikować swoją przyszłość w waszej głowie. Tak? Jeżeli chcecie świadomie kreować swoją rzeczywistość na przyszłość, to nie możecie jednocześnie mieć takiej podświadomej wizji w czarnych barwach, bo to się będzie ze sobą gryzło i z jednej strony będziecie niby wysyłać te pozytywne wibracje, że tak to nazwę, a z drugiej strony cała wasza podświadomość i ta taka bierna energia, która jest z wami cały czas, będzie kreowała coś zupełnie przeciwnego. I widzicie, jedna energia idzie w jedną stronę, druga energia idzie w drugą stronę. Jakby prawa kreacji w tym momencie za bardzo nie wiedzą, jak to ugryźć i bardzo często wychodzi taki miszmasz. Czasem coś wyjdzie, czasem coś nie wyjdzie, czasem coś wyjdzie, czasem coś nie wyjdzie. Nie ma to jakby jednego kierunku, w którym idziecie. Jest po prostu chaos, rozumiecie, o co chodzi. Dlatego to jest bardzo fajne ćwiczenie, które dosłownie zajmie Wam 5 minut, a z drugiej strony da Wam bardzo dużo odpowiedzi odnośnie tego, w jakim kierunku idziecie. Dzięki na ten moment, do zobaczenia w następnym filmie. Jeżeli jesteście ciekawi większej ilości informacji, to zapraszam na mojego Instagrama o tutaj. Narka, pa!